Pani Przewodnicząca, Panowie Marszałkowie, Szanowni Państwo, według zajmowanych stanowisk godności, piastowanych funkcji. Pan admirał mówił o ważnych datach w miesiącu styczniu. Tak, w miesiącu styczniu dla województwa kujawsko-pomorskiego data 15 stycznia 2018 rok jest również bardzo ważną datą, ponieważ z tą datą zostały powołane dwie brygady na Kujawach i Pomorzu, czyli 7. Pomorska Brygada Obrony Terytorialnej oraz 8. Kujawsko-Pomorska Brygada Obrony Terytorialnej. I właśnie 8. Kujawsko-Pomorska Brygada Obrony Terytorialnej wydaje mi się, że na trwale wpisuje się tutaj w Kujawy i Pomorze. I w tej chwili mamy w Bydgoszczy dowództwo brygady, w Toruniu batalion, kolejny batalion w Inowrocławiu i kolejny batalion planowany jest w Grudziądzu, 83. Również po osiągnięciu gotowości przez brygadę od 2021 roku planujemy przesunąć w miejscowości Włocławek jedną kompanię. Pokrycie na terenie województwa kujawsko-pomorskiego wojskami obrony terytorialnej wydaje się być równomierne zarówno dla Bydgoszczy, Torunia, Grudziądza, Inowrocławia oraz Włocławka. Będą tam pododdziały Wojsk Obrony Terytorialnej. Rok 2019 zakończyliśmy liczbą 1178 żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, 154 żołnierzy zawodowych oraz 35 pracowników resortu Obrony Narodowej. W tej chwili brygada liczy ponad 1400 żołnierzy i pracowników resortu Obrony Narodowej. Planowane jest, tak jak powiedziałem, rozwinięcie kolejnego batalionu w Grudziądzu. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo.